Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Farming Simulator 25. Najpierw trochę wprowadzenia. Kwota, którą widzicie, 52 423, pochodzi z pracy u innych. Zlecenia zrobiliśmy ostatnie tutaj na polu ósmym. Zbieraliśmy groszek. Oczywiście po zakończeniu zlecenia no, pojawiło się tyle kasy, że jestem niezmiernie zadowolony. Tutaj popatrzymy na... No, można by było pododawać trochę wody. Chociaż ostatecznie, kurde, to tutaj stoi i mi zastawia. No, tutaj jeszcze jest sporo. O, pojawiły się drugie palety. Jakby to były już pociachane. Albo tak się jakieś dziwnie układają. Dobra. Może tak się układają. Tutaj mamy pomidorki. 8132 litry wody. Tutaj 1700. Dobra, jeszcze można przeżyć. Tutaj przyczepa z ładowaczem. No i co? Mamy sierpień. A w sierpniu zostało nam jeszcze jedno pole. A jeszcze tutaj krówki zobaczymy, jak tutaj mają. Wody mają trochę mało. Jedzenia troszkę trzeba było dorzucić. Ale to na koniec dnia możemy sobie zrobić. Ale tutaj pole obrosło. O, tylko że chwastami, nie? Dobra, zobaczmy, jak tam ojejku, nasz rzepak, o. No, nie mogę się wstrzelić w końcówkę. Dobra, gotowe do zbioru. Gotowe do zbioru, później sobie zasiejemy coś. Dobra, może nie będę tak dreptał w końcu. I odpalamy nasz kombajn. Cyk, lecimy z dziadem. Dobra, tutaj mamy za mało miejsca na wykręcenie. Pojedziemy sobie tutaj tędy, jak ludzie.
O, nie zebrałem tego, pszenicy od kur. Ale można by było to wsypać do tego, do silosu, nie? O, czerwony pojazd się pojawił. No, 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 nie, nie, tylko nie po strzałce, nie po strzałce, bo oni tutaj będą później jeździć. Dobra, pomylą drogę i tyle będzie. No, odpalamy nasz kombajn. Można go już rozłożyć na górze. Złóż kombajn, dobra. O. I cyk. I teraz pytanie. Dobra, pojedziemy tutaj w ten sposób. O. Cyk. Żeby rura była na zewnątrz. Tamten rozrabiacz do drewna i belarka i do zwożenia bel to już oddałem, bo one były pożyczone, żeby jak najwięcej pieniędzy zaoszczędzić. Sobie można by było troszkę z kredytu zejść. Znaczy tak co miesiąc po 5000 można by było machnąć, nie? Tak jak z dotacjami dla rolników. Też niby pieniążki się ładnie, pięknie bierze, ale później co miesiąc trzeba spłacać, to tak jak kredyt, nie? Że bierzesz dotację na maszyny, maszyna kosztuje 30 tysięcy, a ty kupujesz maszynę za 35 tysięcy, bo dostałeś dotację, to ci jeszcze dodadzą, nie? Albo za 40 tysięcy, bo oni też muszą zarobić.
I dotacja to nic innego jak kredyt dla rolników. To tak ładnie ubrane. Tak się nazywa. Dotacja. Z Unii. No też straty. Tornado jakieś było, czy jak? Może po zakończeniu tej serii przeniesiemy się w jakieś bezpieczniejsze, wolne od tornad miejsce, co? Bo tak tracić na tornadach to tak trochę niefajnie, no ale no wiadomo. Rolnik musi dbać o to, co zasieje, a to opryski przeciw chwastom, a to jakiś nawóz, żeby lepiej rosło, a to od chorób, a to ci wejdzie jakaś influencerka i wygniecie kawałek pola, bo przecież ona musi se selfie zrobić. Albo ci rozjeżdżą kładami, bo na komuny dostają. Tak?
Ostatnio było głośno o słonecznikarach. Jakiś tam się rolnik zbuntował i gonił. Nawet w wiadomościach było. Ale to w tamtym roku, nie? No. A to dzieciaki nie mają gdzie tego. Gdzie się migdalić, to też pójdą się w zboże, bo tam nie widać. Tak? A rodzice w domu siedzą i nie pozwolą. I pilnują. No. No, drugie kółko i już 80%. No, ładnie, ładnie sypie. No, ale to już będzie coraz mniej, coraz więcej tylko będziemy robić, żeby ten zbiornik zapełnić, nie? Bo coraz mniejsza powierzchnia, coraz mniejsze kółko, coraz mniejsze okręgi. No, czekajcie chwilę. Coś muszę zobaczyć. Jak tam ta nasza fabryka tutaj odwiedź. 968. Kuźwa, tylko jedna paleta. Serio? 1000 litrów. 1000 litrów. Jak tam z ceną pokryć dachowych? Nie owoce, tylko tutaj różne. Pokrycia dachowe. Pokrycia dachowe. Za 1000 zawsze to Muzeum Elewatorów Zbożowych. 3202. W sumie można by było ogarnąć to, nie? Ale fajnie by było, jakby było więcej tego. Za mało kamieni.
O, nie tak ostro, Kaziu, nie tak ostro. No. A, tym tutaj jesteśmy. Kurde, nie wziąłem go. No dobra. No nic, jedziemy do domu, nie? Do domu. No, komputer ciężko pracuje, to widać. Zdążyłem przed autobusem? Ciach, autobusik. Ach, udało się. Dobra, odłożymy rozrzutnik do nawozu na miejsce i weźmiemy przyczepę. A czemu on tak nisko jest? A dobra, no już trudno. Niech będzie. Będzie lepszy widok. No, nie to. To.
Dobra, powycinałem. Znaczy powycinałem trochę drzew, tak, jak najbardziej. Te zapominalskie kłody też przerobiłem na wióry. Zostało to wszystko sprzedane. I w ogóle. Pozbyłem się też tej wiaty tutaj, co to niby ma być miejscem dla kurek. Ale boję się, że jak przyjdzie kolejna aktualizacja, to będzie to samo. I będzie konflikt interesu. Dobra. Może się troszkę cofniemy. Dobra, bo jak tutaj będę... Albo dobra, odjedziemy później. A to można sobie, że tak powiem, naokoło pojechać, bo to i tak tutaj nic nie będziemy zbierać i tak. No. 8000 jest. Jest. Oczywiście litrów rzepaku, nie? Dobra, myślę, że tutaj starczy. Gasimy, bo paliwo cenne, które możemy schować i odpalamy. I na co kasę zbieramy? Na razie na spłatę kredytu, co? Chociaż w sumie zanim się kredyt spłacimy, to możemy się troszkę dorobić. Można kupić jeszcze jedno pole. Że na razie taki dość może mało legalny system zakupu pola, wykoszenia go, sprzedania, kupienia następnego, wykoszenia, znowu sprzedania, żeby jak najwięcej ziarna mieć i później, żeby później sprzedać i się dorabiać, co? Oprócz tych szklarni, oprócz tej cementowni, to można było jeszcze w ten sposób się dorabiać. Może mało etyczny sposób, ale pamiętajcie, że pieniądze nie śmierdzą i zawsze się przydadzą.
Kiedyś przeczytałem takie fajne zdanie, może wam je teraz zacytuję. A propos zakładania interesów i w ogóle. Autobus ma 50 miejsc. Tak plus minus, nie? Bo jedziesz jak wszyscy do kołchozu i pracujesz. Ale Lamborghini ma już tylko 2 miejsca. Bo zakładając firmę, na początku masz przyjaciół, ale czym bardziej chcesz rozwinąć firmę, tym tych masz mniej czasu dla przyjaciół, przyjaciele się od ciebie odwracają, bo widzą, że idzie ci coraz lepiej. I na końcu, jak osiągniesz już szczyt marzeń, zostajesz sam. Nie masz przyjaciół, nie masz rodziny, nie masz nic. Masz tylko siebie i pieniądze. Bo swój interes traktujesz jak własne dziecko. Poświęcasz mu uwagę, inwestujesz i rozwijasz, tak? I jak się wspinasz, że tak powiem, w tej karierze, no to praktycznie nie masz na nic czasu. Widzieliście kiedyś prezesa, który jechał autobusem? Bo ja nie. Prezesa zawsze wożą. I mimo że wożą go limuzyną, no to jedzie sam praktycznie. Kierowca siedzi w szoferce, a prezes jedzie z tyłu sam. I ma dużo miejsca, bo jedzie sam. No, ewentualnie jest tam barek, tak? I se polewa wódkę z myszy, ewentualnie z sosny. Ale to już inna inszość.
No dobra, 75%. No. Coraz mniej tego. Chyba coraz więcej kółek trzeba zrobić, żeby zapełnić zbiornik, co? Bo co kółko to mniejsze o szerokość headera.
90% już. A teraz będziemy wysypywać, co? A tam widać, co nie wyrosło. No. Dobra, to już tutaj zrobimy w ten sposób. O. Cyk, rurka. Wiedziałem, w którą stronę się ustawić ciągnikiem, co? 8. Będzie 16. Będzie 80, tak? Czy nie powinno być 8, 16? No 16, no. A tu bardziej na tył nasypiemy. O. Tam to było z przodu. Tutaj na tył. A później się wyrówna. No dobra, ja tutaj sobie tak stanę. I jedziemy. Odpalamy nasze wrotki.
No co prawda tutaj nie musiałem chować, bo tutaj o nic już nie zawadzimy. Najgorszy jest pierwszy otok, nie? Pierwszy okręg. Bo to za drzewo za blisko stoi albo coś, a później to już... Dobra, i tutaj już trzeba, tak powiem, tej nazad. No i dobra, dokończę już sobie poza nagraniem koszenie rzepaku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście na Was czeka. Ja oczywiście zapraszam Was na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!